Bieg 14, wielkie emocje w Gorzowie, jedziemy, Hansen, Vaculik, Woryna i Pfeiffer, taśma w górę, ale lepiej rozgrywają ten pierwszy łuk Gorzowianie, a przynajmniej Martin Vaculik doklejony do krawężnika, Hansen szerzej jedzie Woryna, ale na razie włókniarze jadą na remis i będą tutaj tworzyć parę czy nie. Woryna pojedzie szeroko, a gdzieś tam zupełnie zakopał się Pfeiffer i to daje sukces zawodnikom trenera Mariusza Staszewskiego. Vaculik chyba nie zagrożony, chociaż jeszcze spróbuje tam się zbliżyć do niego Woryna, ale będzie trudno, bo to jest ponad pół prostej przewagi, więc Wacul no, po tym słabym środku meczu no, robi teraz to, co zrobił w biegu pierwszym, czyli jedzie po trójkę, ale trochę późno, trochę słaby mecz kapitana gospodarzy, który odejdzie z tego klubu na przyszły rok, to już wiemy, ale Oskar Pfeiffer jeszcze się nie poddaje, jeszcze spróbuje tutaj coś zrobić, ale wie, że no tutaj poniekąd przez niego, chociaż on akurat aż tak tego meczu nie zawalił, no nie będzie utrzymania po tym dwumeczu Stali Gorzów PGE Ekstralidze. Stal będzie jechała z Rowem Rybnik, a teraz już można to ogłosić, bo będzie remis w biegu 14. Krono, Plast, Włókniarz Częstochowa utrzymuje się w PGE Ekstralidze na sezon 2026, ale widzimy, jaka radość w sztabie szkoleniowym Lwów. Czas zwycięzcy biegu 14 zanotujemy potem, a my jedziemy z gonitwą 15. Lebiediew, Doyle, Thompson, Pawlicki poszli, taśma w górę, lepiej goście, Doyle zamyka Lebiediewa w krawężniku, Pawlicki na razie z tyłu, ale wejdzie między dwóch, wejdzie, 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 Pawlicki nie wejdzie, Thompson szeroko i tam będzie się napędzał, teraz zetnie do krawężnika, bo Doyle popełnił błąd, a skorzystał na tym Pawlicki, wraca Doyle, Włókniarz jedzie na 5-1, nie widzimy, co się dzieje w sektorze gości, no ale Lwy sprawiają sensację w Gorzowie na stadionie imienia Edwarda Jancarza. Jeszcze Anders Thompson będzie chciał im to zwycięstwo wyrwać, ale chyba dojadą na 5-1. Do krawężnika Thompson przedłuży prostą, zamknie go Piotr Pawlicki. Pojadą parą ci, którzy dzisiaj uniemożliwili tę jazdę Madsowi Hansenowi, ale kiedy już jadą ze sobą, no to są w stanie ze sobą się pogodzić. Mają też jednego sponsora na kasku, Anders Thompson, trzeci, nie liczy się w tym wyścigu Andrzej Lebiediew, tak groźny dla Doyle'a w biegu 13, ale teraz i Doyle'owi, i Pawlickiemu nie zagrozi już nikt. Włókniarz Częstochowa przypieczętowuje utrzymanie się w PGE Ekstralidze na sezon 2026 i wygrywa dzisiaj w Gorzowie. Kronoplast Włókniarz Częstochowa jest wielki. Lwy, biało-zielone barwy, one dzisiaj najpiękniejsze, najpiękniej powiewały tutaj na tym żółto-niebieskim stadionie, ale teraz no jednak cichym, wyciszonym, a na sektorze gości Fiesta i będzie chyba podrzucany Doyle. No niesamowite, będzie teraz biało-zielona radość tutaj, Woryna, Doyle, komplet Doyle'a, 15 punktów, on był dzisiaj nieuchwytny. Włókniarz, Włókniarz, jeszcze raz Włókniarz.